Tędy wszystko jedno. Można i tędy, i tędy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry.
No właśnie,
A, normalnie będzie.
Śpija normalnie.
Błachu, powiedz, czy ty kiedyś się z takimi warunkami spotkałeś?
Nie, pierwszy raz i no co, mecz się chyba nie odbędzie. Szkoda tylko, że jesteśmy na wyjeździe nie u siebie, bo czeka nas kolejne 4,5 godziny drogi, ale co mamy zrobić? Nic.
Ciężko powiedzieć, musiałbym tak sięgnąć pamięcią, ale nie wydaje mi się, żeby aż tak.
A jak graliście na przykład CLJ?
Tam kolega tabletek zapomniał wziąć.
A jak grałeś CLJ? Bo dzisiaj na przykład CLJ w Tychach została odwołana.
Jak grałem CLJ, to na pewno nie. To na pewno z takimi warunkami się nie spotkałem. No trochę jest to przykre, bo przyjechaliśmy tutaj z nadzieją, że będziemy grali spotkanie z Górnikiem, ale no jakby takie są warunki i zobaczymy, co dalej z tym będzie, nie? I z tym boiskiem.
Za juniora kiedyś grałem, też na takim śniegu graliśmy. No, fajnie było, śmiesznie było.
No szczerze powiedziawszy, bardzo śliskie boisko, więc na pewno pewna grupa mięśni, która odpowiada za stabilizację, by cierpiała bardziej. Ale tak poza tym to myślę też, że ostre wślizgi byłyby częściej wykonywane, więc to mogłoby spowodować zaostrzenie całej gry i jakąś dodatkową kontuzję.
Ty też w piłkę grałeś? Spotkałeś się kiedykolwiek z takim boiskiem?
Tak, spotkałem się za czasów juniorskich, ale to było na obozie w Tychach, na sztucznej murawie przy minus 20 swojego czasu.
Zima zaskoczyła pierwszoligowców, nie odbędzie się mecz Górnika Łęczna z GKS-em Tychy. Ze mną trener Dariusz Banasik. No szkoda, zwłaszcza jeśli chodzi o to, ile GKS musiał przejechać na to spotkanie, więc na początku się spytam, czy to była taka bezpośrednia droga, czy gdzieś tutaj w okolicach Łęcznej w hotelu spała pana drużyna.
No dzień dobry, oczywiście spaliśmy w hotelu, tak? Przyjechaliśmy wczoraj. Ja jeszcze wczoraj byłem na meczu Polonia ze Stalą Rzeszów, ale tam były zdecydowanie inne warunki, lepsze. No i tak się ma w sumie dzisiaj rano, bo jeszcze boisko rano było zielone, natomiast w tej chwili boisko jest białe, nie ma takiej możliwości, żeby w ogóle rozegrać ten mecz. No i szkoda troszeczkę, bo te przekładane mecze potem gdzieś tam zaburzają trochę ten cykl przygotowań, no ale z drugiej strony ryzyko kontuzji, zdrowie zawodników jest najważniejsze.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.